W Zespole Szkół Ponadpodstawowych imienia Franciszka Ratajczaka w Kościanie odbyła się konferencja naukowa Mój zawód, moja przyszłość. Realne kompetencje, skuteczna decyzja, dobra praca. Była ona skierowana głównie do uczniów ostatnich klas szkół średnich, którzy stoją przed wyborem dalszej ścieżki kształcenia i podjęciem pracy.
Chcemy młodzieży unaocznić, jak bardzo ważnym elementem wyboru jest możliwość zestawienia studiów, które chcą wybrać, z rynkiem pracy. Chodzi tu głównie o to, że uczelnia, przygotowując w wysokich technologiach, próbuje poszukać miejsc, gdzie te technologie praktycznie będą przez studentów zgłębiane i poznawane. Więc to jest ta konferencja taka specyficzna. To nie jest typowe marketingowe działanie, że oto uczelnie przedstawiają oferty, żeby pozyskać studentów. Ta konferencja ma na celu pokazanie, że wybór to nie tylko uczelnia, bo jest fajna, bo jest blisko, bo jest atrakcyjna, ale że ten wybór ma być nacechowany widzeniem swojej przyszłej kariery zawodowej. Między innymi uczelnie mają jak gdyby w tym kształceniu zwrócić uwagę na to, by on nie miał tylko wiedzy, ale on jeszcze umiał pracować, umiał żyć, umiał się zachowywać.
Podczas konferencji przemawiali prelegenci z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, Politechniki Poznańskiej i Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie. Mówili oni o szkole wobec wymagań lokalnego rynku pracy, planowaniu kariery zawodowej w powiązaniu z kompetencjami przyszłości oraz o leszczyńskich studiach dualnych. Ponadto kilka sal obok przygotowano punkty konsultacyjne dla młodzieży, gdzie można było znaleźć oferty potencjalnych pracodawców, na przykład Powiatowy Urząd Pracy w Kościanie, Wegoma Polska, Instalfilter Przemysłowe Systemy Ochrony Powietrza S A czy Straż Pożarną lub Policję. Następnie pracodawcy powiatu kościańskiego mówili o przedsiębiorcach w obliczu wyzwań rynku pracy.